Przyjechałem z Anglii z deszczu i mgieł. Szukając spokoju, wyruszyłem w cień. Nie wiedziałem, dokąd poniesie mnie świat, aż twoje niebo dało mi znak. Brukowane ulice, śnieg jak sen. Coś w tobie dotknęło serca mego. Nieznajomi z uśmiechem, ciepły ton. Tutaj naprawdę znalazłem dom. Polsko, moje serce należy do ciebie. Przez każdą burzę, przez chłód i niebie. Od świateł miast po zielony sen. Ukształtowałaś duszę i mój sen. Znalazłem spokój w twym wieczornym szumie, w śmiechu ludzi, w ich dobrym duchu. Chciałem mówić, lecz brakło mi słów, a twoje serca rozumiały znów. Z obcego stałem się jednym z was, w twych oczach odbija się mój czas. Każdy poranek niesie coś nowego, tutaj odnalazłem sens swego. Polsko, moje serce należy do ciebie. Przez każdą burzę, przez chłód i niebie. Od świateł miast po zielony sen. Ukształtowałaś duszę i mój sen. Od Zakopanego po Wrocław brzeg widziałem dobro wśród chłodnych dróg. Każda historia, każdy twój ton to więcej niż kraj, to mój dom. Dziękuję za jedzenie, za piwo i śmiech, za wspomnienia, co zostaną na dnie serc, za ciepłe chwile, za prosty krok i za to, że Żabka to mój ulubiony sklep. Polsko, moje serce należy do ciebie. Przez każdą burzę, przez chłód i niebie. Od świateł miast po zielony Sen. Ukształtowałaś duszę i mój sen. I stoję tu pod twoim niebem ze łzami szczęścia, z cichym jestem. Polsko, moje serce należy do ciebie.
Ta piosenka to podziękowanie za to, że jesteście moimi przyjaciółmi. Na zawsze w moim sercu. Z miłością. Twój angielski przyjaciel Ben.
Polsko, moje serce należy do ciebie. Przez każdą burzę, przez chłód i niebie. Od świateł miast po zielony sen, ukształtowałaś duszę i mój sen. I, o, i, o.
I stoję tu pod twoim niebem ze łzami szczęścia, z cichym jestem. Polsko, moje serce należy do ciebie.